No i siemanko po tej stronie AB Studio, no i jak widzicie, gram sobie tutaj spokojnie w Need for Speed Most Wanted 2012 roku. Coś na temat gry, może parę słów może na temat grafiki. Grafika jest nawet całkiem spoko, taka bardziej realna i sposób grania w tą grę, nie wiem, jak to inaczej nazwać, też jest jak najbardziej realny. Jak widzicie, jadę sobie tutaj na GPS-ie w pewne miejsce, a mianowicie jadę sobie do wyścigu. O kurwa. O kurwa, nie, nie to. Zaraz się rozwalę po drodze gdzieś, na pewno jest tutaj bardzo, bardzo łatwo zdobyć tutaj jakąś kraksę czy coś w tym stylu. Albo tutaj w poślizg jakiś wpadniemy, albo coś takiego. No i gra jest ogólnie naprawdę... Powiem wam, że jeżeli chcecie ją kupić, to nie warto, nie warto naprawdę. Zawiedziecie się troszeczkę. Troszeczkę się możecie zawieść, bo nie jest ona tak interesująca jak inne produkcje tej gry. Jak widzicie, tam jakiś Skype odpalony czy coś takiego jest. Ale jest wszystko wyciszone itp. A tutaj jakiś wyścig. Hi, już go wcześniej chyba próbowałem przejść. Tak, próbowałem już go przejść. Czy go nawet przeszedłem? Już nie pamiętam, wiem, że grę wyłączyłem. Ale możliwe, że ten wyścig chyba przeszedłem jako pierwszy. I nie zapisałem. Dobra. Sama rozgrywka, no, też nie jest taka zbyt bardzo ciekawa. No, przechodzimy wyścigi i nic więcej, wiadomo. Jak w normalnym Need for Speedzie. Grafika jest jedynie, no, taka jedna z lepszych na właśnie nasze czasy, czyli XXI wiek. Jest dosyć szczegółowa. Ciekawie bardzo wyglądają te rozwalone auta, czyli powybijane szyby. Nie jest to tak, że jest wybita cała szyba, tylko są tam jakieś odłamki, wiadomo, jak to wygląda. Tak naprawdę prawdziwie można powiedzieć. No, jak widzicie, tutaj coś próbuję skumać. Ten samochód znalazłem przypadkowo. Kurwa. No jak widzicie, jest łatwo, bardzo łatwo o kraksę. Czyli tak jak w prawdziwym, można powiedzieć, świecie, wyskoczy jakieś auto zza rogu, no i nie zdążymy przecież wyhamować ani nic, to się wjebie na jakieś autko.
Dlatego już powiedziałem, że gra jest dosyć, dosyć realna. Podświadomie wiemy, gdzie mamy jechać, czyli to nie jest tak, że ogólnie wiemy dokładnie, którędy mamy jechać, tylko to jakoś tak się podświadomie włącza, że po prostu widać trasy. Pewno. No jak widzicie, ja tutaj też na początku nie wiedziałem, jak mam jechać, tu trzeba wycofać. I właśnie to jest tutaj mój zawsze błąd, zawsze wchodzę w ten zakręt tak krzywo, że muszę znowu zrestartować wyścig. Aha, tego wyścigu chyba nie przeszedłem, bo pierdolnąłem się w ścianę, tą co zawsze, czyli tą co przed chwilą. Escape, żeby przyspieszyć. No jak mówiłem, jeżeli macie zamiar do wyboru na przykład kupić, nie wiem, Battlefield czy jakiegoś Need for Speeda, to bardziej bym wam polecał tego właśnie Battlefielda czy coś w stylu tych gier, bo nie dosyć, że mają ciekawą kampanię, to jeszcze możecie sobie dobrze na multi pograć, a tutaj multiplayer też nie jest aż taki ciekawy. Dlatego za bardzo nie polecam, ale jeżeli ktoś jest fanem właśnie takich gier jak tutaj, to może być zadowolony, tak? Ale dla takich graczy, co jeszcze w to nie grali, co nie wiedzą, co to Need for Speed, to nie warto, nie warto naprawdę kupować. Jak widzicie, tutaj wchodzę jakimiś pięknymi ślizgami w te zakręty. Ogólnie rozgrywka jest, no, powiem wam, bardzo miła, bo mamy duży, duży luz w tych wyścigach, czyli jest bardzo dużo skrótów. Dużo skrótów, jakieś tutaj wyskoki. Wiadomo, tak jak w Need for Speedzie to się zawsze działo. Właśnie driftowanie. No przecież bez driftowania by nie weszło nic. Ta gra by nie zyskała niczego. Drifty są dobrze, dobrze zrobione szczegółowo i nie narzekam. Ściągnąłem tą grę ogólnie, żeby, nie wiem, może zrobić z tego recenzję czy coś w tym stylu. Ale jak powiedziałem, jeżeli ktoś pierwszy raz będzie grał w tą grę, to nie kupujcie, bo możecie się naprawdę zawieść. Wydacie pieniądze na grę i wam się znudzi po 2 dniach, bo ta gra jest ogólnie taka, że się nudzi bardzo szybko. Tutaj zwolniłem specjalnie, bo pamiętam już o tym zakręcie i będę pierwszy. Sama frajda jest, może nie tyle co frajda, ale czujemy się fajnie, jak na przykład jedziemy sobie po mieście, a tu nagle jakieś auto znaleźliśmy, w które możemy sobie wsiąść i pojeździć. Jak widzicie, jestem 9. w rankingu Most Wanted. Mam jakieś tutaj ulepszenie, które sobie jebnąłem.
I będziemy sobie to auto ulepszać też na maksa. Czyli będziemy szybciej jeździć i takie tam tutaj inne zdziwienia i zadziwienia. No Most Wanted Race. To chyba Most Wanted polega na tym, że policja nas ściga, czy coś w tym stylu. Co więcej powiedzieć, postaram się dla was nagrać, specjalnie dla was nagrać jakiś let's play czy coś w tym stylu, ale jak na razie tutaj macie taki pokaz tej gry. Czego mniej więcej możecie się spodziewać po na przykład ściągnięciu tej gry, czy kupnie.
Dispatch, I'm in pursuit of an 1151. Pursuit looks like it'll escalate because he's not stopping.
Nie chcę też tej gry obrażać, tak, że jest nudna itp., no ale
Copy that. You are cleared for code 3. Additional units will be assigned.
ja jestem takim troszeczkę może bardziej wymagającym graczem i że mnie jakaś gra zaciekawiła, musi być naprawdę bardzo dobra.
Anything further on that vehicle? Make and description? Over. Yeah, we're seeking an SLX.
I taka naprawdę bardzo dobra gra, która mnie ostatnio zaciekawiła, to jest tylko jedynie jaką grę przeszedłem ostatnio, to jest Assassin's Creed 3 i to możecie sobie kupić, jeżeli kogoś stać oczywiście, jeżeli nie, to trzeba czekać na oplał.
Stop the detained bring him in. All units, you are now cleared for pit maneuver. Over. 10-4, Pursuit. Over.
Bo jak na razie nikt jeszcze nie zhakował tej gry.
Dispatch, I lost 1024 I was following. Mobile to join the other code 3.
Dlatego jeszcze jeden wyścig tutaj zagram, później zakończę ten materiał.
All units, I've got an empty code. Anyone else have eyes on the suspect? All backup units, go code 2.
Gdzieś tutaj sobie ten właśnie wyścig tutaj można znaleźć.
SSG All units in code 3 pursuit.
Kijowe jest nieraz troszeczkę sterowanie, ale dobra.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
To już sami powinniście skumać. Dobra, no weźmiemy sobie to. No i dobra. Trzeba się cofnąć. Mamy niedaleko dosyć do wyścigu. No jak znajdziecie jakieś fajne auto, takie na przykład Lamborghini czy coś w tym stylu, to polecam wam nimi grać, bo one są jednymi z najszybszych. To, co widzicie, co ja mam tutaj, to jest po prostu zwykłe znalezione auto, ale chyba jest jeszcze coś takiego, że możemy wygrać. Coś możemy wygrać. A, nie weszło. Dobra. Jest coś takiego, że możecie wygrać auto od jakiegoś tam gościa. No jest jedno auto najlepsze z całej gry, które właśnie się tam wygrywa. Ja sobie gram na joysticku, bo polecam, jest bardzo, bardzo łatwo. Dużo łatwiej się gra po prostu. Wiadomo, tam krzyżykiem mamy. Boże, co ja pierdolę już. Krzyżykiem mamy przyspieszenie. Tym przyciskiem czerwonym, czyli B chyba. Coś w tym stylu mamy hamowanie. I tam już sobie możecie w ogóle ustawić do swojej dyspozycji. What the fuck? O co tu chodzi? What the fuck? I bez przesady.
Dobra.
Suspect located, going code 3.
10-4, can you provide suspect details? Over.
No ja już jestem złapany.
Mercedes SLS.
Stop! Jeszcze raz to sobie odpalimy. No i rozgrywka jest... Nieraz jest ciekawa, nieraz nie. Nieraz może was coś zaciekawić, nieraz może wam coś odebrać chęci właśnie do gry. Dlatego ta gra jest nie za bardzo polecana przez wszystkich do kupna, czy coś w tym stylu.
We have the suspect. Move in. Move in. Dispatch, do you have a description of the suspect?
Dobra.
Suspect vehicle is a Mercedes-Benz.
Kurwa, co ja robię?
Copy that.
Pierwszy raz takiego drifta normalnego walnąłem. Szkoda, że w zakręt nie weszło.
All units, caution. SUVs are blocking the road ahead.
Okej, gdzieś tu spierdolimy im.
10-4, you have authorization.
Dobra, już mnie mają na celowniku.
Dispatch, where's our backup? We gotta escalate this or the suspect's gone.
Aha. Gdzie tu teraz spierdolić?
Copy that. Additional units are en route but caught in traffic. Will advise when I have an ETA.
Ła! Ładnie nas policjant pocisnął. Nas, czyli... Ach, retry. Jakby tu pojechać, żeby nas nie złapali? Jesteśmy dziewiąci. Jesteśmy na 9. miejscu w rankingu. Dobra. Tu już oczywiście escape. Jeżeli byście chcieli, może komuś się spodoba ta seria. Jeżeli ktoś by chciał serię właśnie z tej gry, to możecie spokojnie mi napisać
Go, go, intercept, intercept. Copy that. Do we have a description for that code 3 suspect?
w komentarzu coś w tym stylu, to ja coś nagram, postaram się nagrać.
Suspect vehicle is a Mercedes-Benz.
Specjalnie albo dla tej osoby, albo tam dla kilku, jakby się komuś spodobało.
We're looking for a red Mercedes SLS.
Kurwa. No jedź, sukin synu jebany.
This is it. Close him down. Close him down.
Boże, denerwuje mnie, ta gra jest bardzo denerwująca czasem, dlatego szybko odbiera chęci właśnie do gry.
Dispatch, that code 3 was a All units, roadblock is in place. Advise when approaching.
Ale po prostu jaka gra nie jest denerwująca, wiadomo.
Over.
10-4, duty will authorize.
Dobra.
We're now off-road.
Jakieś zmyłki ciśniemy.
This code 3 pursuit is going southbound.
Dobra.
Dispatch, suspect seen entering zone.
O ja pierdolę, myślałem, że to jest ten. Dobra, dobra, uciekniemy, uciekniemy spokojnie.
Fugitive just lost control. There's a crash.
Ale klatkuje strasznie.
Going to try and pit him.
No kurwa jego mać! Tak strasznie ta gra denerwuje, że nie mogę nieraz wytrzymać, naprawdę. I ją wyłączam.
Dispatch, the suspect's now back on the road.
Suspect now off-road.
Dobra, ciśniemy.
Be advised, SUVs have roadblocks ahead.
10-4, clearance approved.
I lost him, I lost him. Suspect got away from me.
No jak widzicie właśnie teraz prawie uciekłem policjantom.
Backup units to go code 2. Check MVC for grid assignment. Over.
Code 3 pursuit is going northbound. Northbound.
No prawie. Robi wielką różnicę.
Dispatch, dispatch, backup required. We need rhinos, over.
Dobra.
All units, SUV roadblocks established at key locations.
Prawie kraksa, spokojnie.
Dispatch, advise when you have further info, over.
Ugh!
Dispatch, I just lost a suspect.
Mają mnie znów, no nie mogę.
Copy that. Suspect has evaded pursuit. Units to begin a grid-by-grid search.
Zderzyli się dwaj debile.
This pursuit is westbound, westbound. He's trying to lose us. Going off-road.
Nie wiem, czy się mnie spodziewali w tych okolicach, czy nie. Bo widziałem, że tam... Kurwa no!
Suspect in a heavy collision.
Gdzie tu jechać? Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, gdzie mogę pojechać.
Dispatch, suspect has sustained damage.
Jedynie to znów tu.
We're northbound, northbound. Going for pit.
A ty tego to rozjebać chyba, nie wiem. Dobra. Jechał na wprost mnie.
Copy that. MD state aid issued for all local units.
Nie wiem, dlaczego tak klatkuję.
Units are being deployed to divert traffic to pursuit area.
Nie mam pojęcia, naprawdę. No skąd oni wiedzą, gdzie ja jadę? No bez sensu.
Watch him, he's heading back on the road.
Code 3 advised. Area now seeing 1155 and 1158 areas.
Dispatch, I just lost a suspect. I need escape road shutting down and the search of this area.
No mają mnie, kurwa, jak tu uciec?
All units, we have a suspect at large within pursuit perimeter. Commence standard search, over.
Myślę, jak tu uciec. Naprawdę jest ciężko. Możecie mi uwierzyć na słowo, że jest ciężko, nawet jeżeli ktoś naprawdę bardzo dobrze jeździ w tej grze.
1042, he's targeting city property.
Be advised, Rhino units are blocking the road ahead of you, over.
A tu go pojechałem.
Copy that. Fugitive now off-road.
Be advised, suspect is northbound.
Ja się nie poddam. Dobra, gdzie dalej lecimy?
We have units on standby, secondaries crewing.
Dispatch, description update. Suspect is a white GT.
Copy that.
Dobra. Tu znowu im jakoś dziwnie może ucieknę.
Requesting Rhinos. Say again, requesting Rhinos.
10-4 units are crewing. Will advise when en route.
Dispatch, I don't have visual on suspect. Suspect lost. I say again, suspect lost.
10-4, grid by grid search has been authorized to locate code 3 suspect.
Dobra.
Dispatch, we need incoming units to start at perimeter and work in. Over.
All search units, additional perimeter units are now in place. Over.
Jak tu uciec komukolwiek? Dobra, staniemy sobie niepozornie. Jest!
Suspect lost and returning to last known location to coordinate search.
Kurwa, gdzie tu uciec?
Over.
Ej.
Be advised, backup units are code 2.
To musi wszystko zejść, tak?
This is lead. We need to close down intersection. I'm returning to last known.
Jadę sobie powoli, bo...
Coordinate out from there.
Be advised, duty sergeant recommending units go code 2 for search. Over.
Dispatch, code 3 suspect, no pursuing units.
Dawaj, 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 dawaj!
We need a full perimeter street by street check.
Dawaj!
Over.
Be advised, backup.
Jest! Jest! Dobrze! Uciekłem. To było ciężkie, naprawdę było ciężkie, jak widzieliście sami, naprawdę. Nie, tego nie chcę. Tego nie chcę. Skip. Uff.
Dispatch to all units in code 3.
No i dobra, no i kończymy powoli ten odcinek, panowie.
To duty.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka i ogólnie wiecie, o co chodzi. Dobra, no i do zobaczenia, cześć, do następnych odcinków, pa!